Dzisiejszy materiał jest tak niespodziewany, że nawet moi patroni, który, którzy zwykle wiedzą, co kroi się w danym miesiącu, nie mieli pojęcia e, o jego istnieniu. Ale tak to bywa, kiedy na progu pojawia się mały dwuosobowy rywalizacyjny deck builder i niewiele czasu na jego zrobienie.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. Mały, dwuosobowy deck builder rywalizacyjny. Jaki? To Sins, an Infernal Deck Builder for All Sinners. Tak widzicie, malutkie pudełeczko. E, tutaj jest napisane Sins jeden, bo to jest pierwszy, pierwszy pakiet, który nazywa się Rise of Wrath. Ja dostałem takie dwa. Jest jeszcze Sins Ooze of Gluttony. Jest to deck builder stworzony przez Jacoba Lindborga, Daniela Grieve i Daryla Petrucci. Wydany przez Cortado Games na Kickstarterze. On się ufundował w grudniu zeszłego roku. Zebrał sporo pieniędzy. I mm, jeden z autorów, czyli Jacob, a więc możemy powiedzieć, że Cortado Games podesłało mi te dwie, dwa pudełeczka do ogarnięcia, za co serdecznie, za co serdecznie dziękuję. Wspomniałem już, czym jest Sins. To deck builder. Deck builder, w którym staramy się pokonać przeciwnika, ale nie tak jak w innych deck builderach dwuosobowych, które znamy, czy to próbujemy zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa w talii na koniec gry, czy na przykład próbujemy zniszczyć przeciwnika poprzez zabranie mu wszystkich punktów życia. Tu wygląda to trochę inaczej. Jak? Za chwilę zobaczycie przy stole. A dlaczego w ogóle robię tę recenzję? Bo do końca marca jest jeszcze tak zwany late pledge na Kickstarterze Sins, więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zawsze może sobie zerknąć na to, co tam się, co tam się kryje. Także zapraszam do stołu, pokażę wam mniej więcej, jak wygląda Sins i jak się w to gra, a potem wrócimy tu i powiem, co sądzę o tej grze. No dobra, moi drodzy, oto Sins przygotowane do rozgrywki dwuosobowej. To, co tutaj widzicie, to zestaw numer jeden, nazwany Rise of Wrath. Ten zestaw przygotowałem tutaj do gry, żeby pokazać wam, jak to mniej więcej, jak to mniej więcej wygląda. Zatem pokrótce, bo no żeby jakoś nie przedłużać, chociaż to i tak pewnie będzie długo. Każdy z graczy dostaje podstawową talię dziesięciu kart, w której znajduje się dziesięć kart kosmosu, z symbolem Omni. Zatem de facto przed przygotowaniem do rozgrywki nie trzeba go tasować, bo ciągnąc karty zawsze dostaniemy dokładnie tę samą rękę, jeżeli chodzi o siłę i o to, co ta ręka może zrobić. Każdy gracz dostaje kartę dominacji. W tej grze walczymy o punkty dominacji. Nie będziemy bić naszego przeciwnika, żeby zbić mu punkty życia. Nie będziemy zdobywać punktów na kartach, żeby na koniec mieć ich jak najwięcej. Tutaj walczymy o dominację. Osoba, która zdobędzie dwa punkty dominacji, standardowo zwycięża. No i tutaj mamy talię kart, które będziemy kupować, którymi będziemy ulepszać swoją talię, tak zwany realm, z którego to, z którego to świata wyciągamy pięć kart i jesteśmy gotowi do rozgrywki. Rozgrywka toczy się oczywiście w turach. Każda tura ma cztery fazy. Pierwsza faza to faza statusu. Tę fazę powiem, o tej fazie powiem wam za chwilę, ponieważ w pierwszych turach tej fazy nie będziecie w ogóle używać, ponieważ, zresztą zaraz się dowiecie, dlaczego nie. Faza numer dwa to faza zakupu. I w tej fazie będziemy zagrywać karty z ręki. Gracz aktywny zagrywa karty z ręki, aby kupować nowe karty. Tak jak w każdym deck builderze, zagrana karta z ręki może mieć jakąś zdolność specjalną, tak jak tutaj widzicie. Po zagraniu tej karty można tę zdolność odpalić i coś, i coś zrobić. Na przykład ta karta gniewu pozwala zniszczyć kartę w ręku, aby pociągnąć kolejną kartę z talii. Co tutaj mamy? Duma, ta karta dumy. Zamień dowolną kartę ze swojego Despair Pile'a z tą kartą, tak? Więc mamy zdolności, które po zagraniu możemy, możemy wykorzystać. Ale co więcej, każda karta ma zasób. Na samym dole jest symbol zasobu. Ten symbol jest zwany symbolem mocy. I mamy generalnie pięć zasobów. Jest to Canva, jest to Ignis, Terra, Vicious chyba oraz Omni. Symbol Omni, zasób Omni jest takim podwójnym jokerem, to znaczy można go wykorzystać, żeby zastąpić dowolny inny symbol, ale też dowolny inny symbol może działać jako Omni. Jak kupujemy karty? Zagrywamy karty z ręki i jeżeli chcemy kupić jakąś, ups, jakąś kartę z Realm, no to musimy zebrać tyle symboli mocy, ile dana karta ma symboli słabości. Te malutkie symbole w tym miejscu to symbole słabości. Zatem, jeżeli chcę kupić tę kartę Gluttony, czyli to jest obżarstwa, muszę uzbierać trzy symbole Vicious. Ale tak jak powiedziałem, symbol Omnis działa jako joker, zatem mogę zapłacić trzy symbole Omnis, żeby kupić sobie tę kartę obżarstwa. No trochę mi jeszcze zostało, to powiedzmy, że wydam te dwa, aby kupić kartę dumy. To oczywiście wszystko leci na mój discard, jak to w każdym porządnym deck builderze. I to jest faza zakupów. Kolejna faza to faza mm, zwana fazą ataku. I żeby przeprowadzić fazę ataku, powinienem mieć coś na ręce, ale nie mam, zatem za chwilę Wam o tej fazie opowiem. I faza numer cztery to faza um, odświeżenia. Jeżeli zostały mi jakieś karty na ręku, mogę je zatrzymać, mogę je odrzucić i następnie dociągam ze swojej talii karty do limitu ręki, który jest jeszcze zmodyfikowany w pewien ciekawy sposób, o którym, o którym za chwilę Wam, za chwilę Wam powiem. Zanim przejdę do omówienia fazy ataku i fazy, fazy statusu, zastanawiacie się pewnie, dlaczego nie zapełniłem tych miejsc po zakupie, ani też w fazie refreshu. Te miejsca zapełnia się na początku fazy zakupu, więc wystawię dodatkowe karty, niech sobie leżą. I pozwólcie, że troszeczkę przewinę to, co tutaj się dzieje, żeby lekko zmodyfikować nasze talie i pokazać Wam najpierw fazę ataku, a potem fazę statusu. No dobra, moi drodzy, pomieszałem troszkę taliami, spróbuję pokazać Wam, jak wygląda, jak wygląda faza ataku, a potem oczywiście faza statusu. Zacznijmy od tego, że atakuje, powiedzmy sobie, gracz na dole. Na czym polega atak? Atakujący zagrywa jedną kartę z ręki, e, może odpalić jej zdolność, ale to, co nas najbardziej interesuje, to jej siła ataku. Siłą ataku jest jej moc. Więc e, ten gracz atakuje taką mocą gracza u góry. Teraz gracz u góry, gracz broniący się, ma prawo zagrać kartę z ręki, aby negować atak przeciwnika. W jaki sposób musi to zrobić? No najprościej mówiąc, musi zagrać taką kartę, której słabość pokryje się z mocą karty atakującej. Omni jest jokerem, więc mogę w ten sposób to zagrać. Oczywiście mogę również odpalić swoją zdolność specjalną. Powiedzmy, że to, że to zrobię. No i mam zagrane. Teraz gracz może znowu coś zagrać. Powiedzmy, o fajnie, widzę, że tutaj chyba mi pójdzie.
Zagrał drugą, drugą kartę z takim symbolem. No ja tutaj nic nie mam, więc nie mogę nic zagrać. No i jest troszeczkę, troszeczkę lipa, więc mówię, mówię pas. Gracz mówi ok, no to ja zagram sobie jeszcze jedną kartę. Jest dobrze. Odpala zdolność. Ja już nic nie mogę zagrać, ponieważ, ponieważ spasowałem. I teraz, kiedy obaj gracze skończą zagrywać karty, sprawdzamy, czy jak wygląda nasza siła. Więc on zagrał trzy, trzy punkty mocy Ignis. Ja mogę się tym przeciwstawić tylko jednym punktem weakness, znaczy słabości Omnis, czyli jakby dwa punkty przechodzą. Oczywiście, jeżeli zaatakowałby mnie innym, na przykład zaatakowałby mnie Terrą, mógłbym zagrać tę kartę, która ma aż cztery, cztery punkty słabości, więc przyjęłaby na siebie cztery punkty do mocy Terry albo Omnis. No niestety wyszło tak, jak wyszło. I teraz ten gracz pokonał mnie dwoma punktami. Dlatego bierze dwie karty ze swojej talii, czyli, czyli tyle, ile jest różnicy, i kładzie ją u mnie. Kładzie te dwie karty do mnie. To jest tak zwana desperacja. To jest mój stos desperacji, który może dać graczowi temu naprzeciwko mnie punkty. I zaraz powiem wam, jak to działa. Zanim to, to dorzucę jedną rzecz w fazie odświeżania. Kiedy dociągamy karty, tak jak mówiłem, dociągamy do limitu kart na ręce. Bierzemy pod uwagę to, co zostawiliśmy na ręku oraz liczbę kart, e, liczbę kart, e, jak to się nazywało? Liczbę kart cierpienia, jakie daliśmy przeciwnikowi. Zanim jak, jednak powiem wam, jak wygląda faza statusu, dojdę, jedna szybka uwaga do fazy odświeżenia. Kiedy mówiłem, że dobieramy karty do limitu ręki, mówiłem, że jest on modyfikowany przez różne rzeczy. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, modyfikujemy go o karty, które zostały nam na ręku, ale również ciągniemy tyle mniej kart, ile położyliśmy naszemu przeciwnikowi na stosie kart cierpienia. Czyli w tym przypadku limit ręki gracza na dole jest o dwa mniejszy, bo położył mi dwie karty. No i teraz, kiedy nadchodzi faza statusu, mamy prawo rozstrzygnąć cierpienie naszego przeciwnika. Możemy to zrobić, ale nie musimy. Jak to wygląda? Jeżeli zdecydujemy się rozstrzygnąć cierpienie naszego przeciwnika, odkrywamy wszystkie karty cierpienia, jakie on posiada.
Następnie liczymy, ile symboli, w sumie symboli e, słabości mają te karty. Te mają cztery. Jeżeli mają pięć lub więcej, zdobywamy punkt dominacji. Jeżeli nie, no to nic się nie dzieje. Tak czy inaczej, karty, które zostały tutaj rozstrzygnięte, zostają zniszczone. Nie wracają do nas, nie wracają do żadnego stosu kart odrzuconych, wypadają z gry. No a my gramy dalej. I w ten sposób, w ten sposób gramy, aż jedna z osób nie osiągnie standardowo dwóch punktów dominacji. Przy krótszej jeden, możemy też grać na trzy, jeżeli, jeżeli chcemy. I tak mniej więcej, chociaż wiem, że to było dosyć kulawe wytłumaczenie, wygląda rozgrywka w grę Sins. Podsumujmy to jakoś. No dobra, moi drodzy, wiecie już, jak wygląda Sins, mniej więcej jak się w niego gra, chociaż zdaję sobie sprawę, że to tłumaczenie zasad było nieco kulawe. Ale czas powiedzieć, co sądzę, co sądzę o tej grze, więc co mi się w niej podoba i co mi się w niej nie podoba. Zaczynamy od pozytywów i pierwsza rzecz, żebyśmy mieli ją z głowy, podoba mi się, jak wygląda ta gra. Podobają mi się grafiki, one są z jednej strony bardzo ładne, takie, wiecie, te kobiety śliczne, niektóre, niektórzy ci nieumarli, grzechy nieumarłe są naprawdę lekko przerażające i obrzydliwe obżarstwa i tak dalej. Ale naprawdę bardzo fajnie się na to patrzy. Te grafiki dają kopa, takiego kopa klimatycznego tej grze. Co ciekawe, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć troszeczkę więcej, <laughs> na co po niektórych grafikach, to chyba na Kickstarterze jest specjalny set N S F W, czyli Not Suitable for Work, a więc nieocenzurowany. Zarówno chyba jeżeli chodzi o karty, jak i cały artbook, który pokazuje więcej niż to, co tutaj widać na kartach. Także wiecie, dla każdego coś gołego. Także jeżeli chodzi o wygląd, naprawdę świetnie to wygląda. Ja sobie zdaję sprawę, że jakość komponentów nie była finalna, jeżeli chodzi czy to o pudełka, czy o karty, więc mogę podejrzewać, że będzie troszeczkę lepiej. Mam taką nadzieję, więc grafiki super. Czytelność kart też jest nawet niezła, chociaż te yy, weaknessy, te, te słabości mogłyby być troszeczkę bardziej widoczne. Czasami to jakoś umyka, ale ogólnie, <coughs> przepraszam, czytelność kart też jest na niezłym poziomie. A teraz jeżeli chodzi o mechanikę. No po pierwsze deck building. Ja lubię deck building i Jeżeli jest to gra oparta na deckbuildingu, to w pewnym sensie z automatu ta mechanika, ta mechanika mi się podoba. Podoba mi się ten fakt, że trzeba tutaj troszeczkę kombinować, tak? Że tymi samymi kartami kupujemy i tymi samymi kartami atakujemy. Zatem jeżeli kupujemy, no to od, schodzi nam, <clears throat> schodzi nam ta moc, którą moglibyśmy zaatakować. Czyli jest troszeczkę inaczej niż w takich standardowych deckbuilderach konfrontacyjnych, gdzie mamy dwie różne waluty. Jedną używamy do zakupu, drugą używamy do walki. Tutaj ta sama karta, tu musimy podjąć decyzję. Chcemy kupić, czy chcemy nią, czy chcemy nią zaatakować. Podoba mi się to, że te talie mają, te pudełka mają nieco inny feel, takie nieco inne poczucie rozgrywki. One zawierają jakby te same grzechy, tak? W każdym jest tych samych siedem grzechów. Natomiast zdolności tych grzechów różnią się, jeżeli chodzi o pudełko. Rise of Wrath to dość agresywna talia, tak? Tam jest niszczenie kart, dociąganie, tam jest power. Ooze of Gluttony, obżarstwo, no tutaj rozpychamy swój deck, dobieramy, dociągamy, budujemy i tak dalej, i tak dalej. Więc jest różne poczucie. Pewnie można to zmieszać. Ja nie mieszałem, nie, nie bawiłem się w kombinowanie takimi taliami mieszanymi. Grałem sobie tymi setami i naprawdę było, <clears throat> naprawdę było przyjemnie. Podoba mi się e, to inne podejście do tematu wygranej, tak? Nie na punkty, znaczy nie na punkty zbierane na kartach, nie rozwalenie punktów życia, ale te dwie dominacje. Jedna, dwie, trzy dominacje, tak, do zrobienia. Troszeczkę inaczej zaczynamy myśleć o grze przy tym, zwłaszcza że łączy się to z kolejną rzeczą, która może nie tyle jest, nie tyle mi się straszliwie podoba, co uważam, że jest naprawdę bardzo ciekawie zrobiona, a więc dochodzi tutaj ta mechanika dekonstrukcji talii i pewnego push, push your luck, bo mechanikę dekonstrukcji talii w deckbuilderach znamy od dawna, tak? Czy to karty pozwalające na wywalanie kart z deku, z, z discardu, czy też z ręki, czy to jakieś inne metody. Ale zwykle wszelkie mechaniki dekonstrukcji talii polegają na tym, że chcemy odrzucać karty słabe, te, które nam zapychają talię, chcemy się ich po prostu pozbyć. Tutaj ta dekonstrukcja talii jest po pierwsze losowa, bo nie wiemy, co wywalamy. Po drugie, gdzieś tam jednak chcemy, żeby to dobra karta poszła, taka, wiecie, z dużą liczbą e, tych, e, tych słabości.
Chcemy się jej pozbyć, żeby ten drugi gracz stracił punkt, żebyśmy my ten punkt zyskali. I ten press your luck, ten push your luck, czy dwie karty, które wyjąłem, wystarczą? Czy dorzucić mu jeszcze dwie, ale każda karta, którą ja mu dorzucam, każdy moment, w którym czekam, to jest mniej kart na ręce, mniej możliwości obrony przed tym, co on zrobi. No, wiecie, tego typu, <laughs> tego typu sytuacje. Naprawdę bardzo ciekawe decyzje są tutaj do podjęcia i rzecz, która wydawałaby się bardzo taka oczywista, staje się bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o rozgrywkę i o to, co w niej, co w niej robimy, w jaki sposób kupujemy te karty, na czym nam zależy, co chcemy zostawić, czego chcemy się pozbyć. Naprawdę bardzo ciekawe, bardzo ciekawa warstwa decyzyjna, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tę grę. Także to są rzeczy, które, to są rzeczy, które mi się podobają. Przy okazji <clears throat> można w tę grę grać więcej osób, oczywiście trzeba mieć więcej talii. Nie robiłem tego. Grałem zawsze we dwójkę, jeden na jednego. Tak to wydaje mi się będzie działało troszeczkę lepiej. Nie mówię, nie mówię, że nie działa ten tryb wieloosobowy, bo tak jak mówię, nie zagrałem w niego, ale, no ale tak jest chyba troszeczkę, <laughs> troszeczkę ciekawiej. Rzeczy, które mi się nie podobają teraz. Czas na takie. E, nieoczywistość tej gry. Znaczy, to nie jest to, że nieoczywistość tej gry mi się nie podoba, ale mam nadzieję, że twórcy dopracują jeszcze instrukcję, ponieważ rzeczy właśnie związane z przekazywaniem innemu graczowi tego cierpienia, z odpalaniem tego, z atakiem, kiedy co dobieramy, jak dobieramy, są mocno nieintuicyjne, bo one stawiają na głowie jak gdyby gatunek. I przez to, że są mocno nieintuicyjne, to czytanie, czytanie instrukcji, przynajmniej tej wersji beta, było dla mnie dramatyczne. Zastanawiałem się, skoro ja wygrywam walkę, to dlaczego z mojej talii idą te karty cierpienia i potem zostają odrzucone? Dlaczego to ja tracę? I tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony, to też zapomniałem jakby o tym wspomnieć, ten cały mechanizm, że to ja odrzucam karty, że ja dociągam mniej kart, że potem je tracę, jest takim fajnym mechanizmem, który pozwala na e, lekkie zapobieganie e, kuli śnieżnej. Że nachapię się tych kart, ty stracisz, więc dojadę cię jeszcze lepiej. Nie, no to ja tracę, tak? Ale, ale tak jak mówię, jest to mocno nieintuicyjne dla człowieka, który grał w dużo, <laughs> dużo deckbuilderów takich konfrontacyjnych.
Ten, ma, ten taki, wiecie, stan umysłu jest ustawiony w pewną stronę i wykolejenie go jest bardzo ciężkie. <laughs> Naprawdę bardzo ciężkie. Także mam nadzieję, że to będzie dopracowane, jeżeli chodzi o stronę instrukcji, bo, bo tam musi być to wszystko bardzo dobrze wytłumaczone, żeby, żeby to sobie, żeby to sobie poukładać. Kolejna rzecz. Mamy siedem grzechów, a z tego co widziałem są tylko trzy talie. Tak, jest Rise of Wrath, Ooze of Gluttony i coś jeszcze z chciwością. Gloom of Greed chyba, o ile dobrze pamiętam. Więc cztery talie grzechów nam jeszcze zostały, cztery różne e, jakby tematyki. Nie ma. Nie ma w Kickstarterze. Pytanie, czy będą robione kolejne Kickstartery. Szkoda, no chciałbym zobaczyć ich, e, chciałbym zobaczyć tych talii, tych talii więcej. Kolejną rzeczą, która nie do końca mi się podoba jednak, jest fakt, że Sins, w Sins jest dużo więcej polegania na szczęściu. Na szczęściu w dociągu. Bo normalnie w, w tych wszystkich deckbuilderach jakby polegamy na tym szczęściu, co my dobierzemy na rękę, tak? Czy to, co my dobraliśmy, ładnie się skombuje, czy dostaniemy fajne karty, czy dostaniemy to, co w tym momencie potrzebujemy. Natomiast w Sins to szczęście jest aż w trzech miejscach. Po pierwsze to, co my dociągniemy. Po drugie, w momencie, kiedy atakujemy, musimy mieć też szczęście w tym, to, co ciągnął przeciwnik, czy on ma karty, które, tak, które pozwolą nam się przebić przez jego obronę. Jasne, widzimy, co kupuje, możemy założyć, że atakując, nie wiem, Igni, może nie będzie miał się jak obronić, bo chyba nie kupił nic z Igni. Nadal może mieć jednak jakieś omni karty, tak, więc na ręku, więc o to chodzi. Więc mamy swój dociąg, tu musimy mieć szczęście. Moment, momentami musimy mieć szczęście w dociągu przeciwnika i trzecia, trzeci moment, musimy mieć szczęście w tym dociągu kart cierpienia, tak? Musimy mieć farta, że tam pójdą fajne karty, odpowiednie karty. I miałem taką sytuację, gdzie <laughs> przeciwnik mi po prostu, wiecie, dwie karty cierpienia, chlap, poszło, nie? Znowu dwie karty cierpienia, chlap, poszło, przegrałem. A ja zbudowałem cztery, no i, i zima, bo to były jakieś gówniane karty, wybaczcie za, wybaczcie za wyrażenie. Także troszeczkę za dużo tutaj polegania na szczęściu w dociąganiu kart. Wiecie, jakby za bardzo to, za bardzo to się spina. No dobra.
Wiecie już, co mi się podoba, wiecie, co mi się nie podoba w tej grze. Czas na podsumowanie. Trzy pytania, trzy odpowiedzi. Pytanie numer jeden. Jak chętnie usiądę znowu do Sins, ubrany w moją B G G-ową ocenę? I wiecie co, dla mnie to jest siedem i pół, bo z jednej strony bardzo ciekawe rozwiązania, nietypowe podejście do tematu tej konfrontacji, nietypowe podejście do dekonstrukcji deku, <clears throat> nietypowe podejście do samej walki i zdobywania właśnie tych punktów, ale z drugiej <laughs> za dużo, za dużo musi być tego szczęścia, tak jak powiedziałem. Nie zawsze czuję, jakbym w stu procentach, czy nawet w siedemdziesięciu pięciu procentach miał wpływ na to, że zdobyłem te, że zdobyłem ten punkt, albo że przeciwnik go nie zdobył, tak? I to chyba bardziej, że mam mniejsze poczucie, że byłem w, ja swoim działaniem byłem w stanie powstrzymać przeciwnika przed zdobyciem punktu. I to mnie troszeczkę, to mnie troszeczkę odrzuca, ale w zasadzie kiedy siadam, gra się całkiem przyjemnie. Naprawdę gra się całkiem przyjemnie. Chętnie spróbuję zagrać mimo wszystko na więcej niż te dwie osoby. Jasne, tak jak powiedziałem, uważam, że to jest dla dwóch osób, ale no jest, jest możliwość, spróbuję, tak? Nie zrobiłem tego przed zrecenzowaniem, ale gdzieś tam sobie usiądę, może w komentarzu dam znać, jak mi poszło. Także siedem i pół, przyjemne, momentami irytujące, ale jakby fan z gry jednak nadal jest silny, nadal jest silny w Sins, także chętnie zagram, jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, jak się w to gra. Czy zaproponuję? Możliwe. Możliwe, że zaproponuję, jeżeli już za dużo będę siedział przy Star Realms, Hero Realms, ale jeżeli miałbym wyciągnąć zamiast tego Terrors of London, to na pewno wyciągnę Terrors of London zamiast Sins, tak? Więc siedem i pół dla Sins ode mnie. Pytanie numer dwa. Czy kupiłbym tę grę, czy wesprę tę grę, gdybym nie dostał tych dwóch ładnych talii do recenzji? I na Kickstarterze ona jest za bodajże dziewiętnaście dolarów jedna talia ze stretch golami. pięćdziesiąt dziewięć dolarów kosztuje zestaw trzech talii ze stretch golami, czyli Rise of Wrath, Ooze of Gluttony i Gloom of Greed. Natomiast sto dziewiętnaście dolarów kosztuje taki all-in, tam wiecie, ten Not Suitable for Work, artbook i jeszcze masa innych rzeczy.
Eee, nie, nie wesprę i nie wsparłbym. Nie żałuję, że nie zrobiłem tego też wcześniej. O ile przyjemnie mi się w to gra, to, no to nie czuję się, nie czuję, że muszę to mieć w swojej kolekcji, tak? Deckbuilderów mam sporo, konfrontacyjnych też mam wystarczająco dużo, sprawiają mi mega frajdę. To jest przyjemne, ale nie na tyle, żebym musiał to mieć, musiał to mieć w swojej kolekcji. Także cena w miarę ok za te dwa pierwsze pakiety. Ten all-in, no to wiecie, jak już tam kto chce, ale nie, ja bym spasował. I pytanie numer trzy, czy to zostaje w mojej kolekcji? Z tego co wiem, te dwie talie mogą u mnie zostać, więc spokojnie zostaną, będą takimi, wiecie, pokazóweczkami. Czasami sobie je wyjmę, może zagram. Na pewno się ich nie będę pozbywał, no bo to są prototypy nadal, więc nie, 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 <laughs> nie sprzedaje się ani nie wymienia się prototypów, tak? No, bądźmy poważni. Ale nie wywalę ich też, bo mógłbym, tak, że są karty tu wywalić i tyle. Nie, fajne, przyjemne, raz na jakiś czas do pogrania zostają. No dobra, i to tyle w tym niespodziewanym odcinku. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, komentowania. Zaglądajcie na mojego Facebooka i na Instagram. Linki w opisie do tego materiału. Jeżeli podoba wam się to, co robię, a nie subskrybujecie mnie, to zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Jeżeli bardzo podoba wam się to, co robię, to zerknijcie na mojego Patronite'a. Link jest tu, link w opisie. Może zechcecie mnie wesprzeć właśnie w ten sposób, będzie mi jeszcze bardziej, <laughs> jeszcze bardziej miło. Ale polecam również oglądanie innych recenzentów, tych, którzy robią materiały na wideo, tych, którzy piszą blogi, tych, którzy robią podcasty, bo zawsze warto dowiadywać się o grach planszowych z innych źródeł, a naprawdę recenzentów, świetnych recenzentów w Polsce jest mnóstwo. Ludzi, którzy znają się na grach, niektórzy pewnie nawet lepiej ode mnie, więc zaglądajcie do nich, bo warto, naprawdę warto, warto. Ale przede wszystkim grajcie, dużo grajcie, namawiajcie innych do grania, bo to jest świetna zabawa. Niech nasze hobby rośnie w siłę. I tym optymistycznym akcentem dzięki wielkie i do następnego. Trzymajcie się.